Takie rzeczy. Sojuszników mi tu przybyło i mi robot się schował. Bez robota już mi się nie walczy tak przyjemnie. Okay. To też załatwione. Czy zabijanie tych łajdaków ma jakiś większy sens? Za to punktów nie dostaję, ale o właśnie. Dobra, można tego speedera rozwalić. Dibula tu widzę ostre walki toczy. Dibula ma fajnego kompana. Ja będę musiał tego kompana sobie kupić w sklepiku. To jest lekarz tej takiej zabawnej rasy miśków z Endoru, żeby z łuki nie, z łukimi nie pomylić. Już nie pamiętam, jak się ta rasa nazywa. Na Endorze żyją takie małe liliputowate stworzonka. Oni walczyli razem z Republiką o zdjęcie tarczy ochronnej na Gwieździe Śmierci. Jakieś achievementy tu wpadły. Bardzo dobrze.
I found a way to improve upon your specifications, Master. I trust you don't mind.
Robota znowu wyślemy na poszukiwania.
I will exceed your expectations, Master.
Ewoki, o, bardzo, bardzo dziękuję. Jak to miło zawsze na czacie, kurde, kiedy się ludzie wiedzą dzielą. Moja opowieść nabiera jakości wtedy, nie tylko y, fabularnej, ale też y, takiej, ja wiem, y, w ramach rzetelnej, rzetelnej opowieści mogę, mogę opisać wszystkie rasy, które nawet w normalnych warunkach wylatują mi z głowy.
Załatwiony. Okej. W tamtą stronę są kolejne zadania. No, mój kompanion wrócił. Bardzo mnie to cieszy. Załatwiony, załatwiony. Aha. Dobra, ta dziewczyna zrobiła kolejną część do statku. Zobaczmy, co już mamy. Mamy już... Jest to... Muszę, muszę sobie coś zrobić, za, za dużo towaru noszę. Energy Shield potrzebuję jeszcze zbudować generator i ship armor. A do tego więcej mulin. Mulin, tak się nazywa ten zasób, z którego będziemy korzystać. Niestety nie mogę tego znaleźć sam w tej chwili.
See you when I have something.
Brakuje mi umiejętności poszukiwania. Dobra, zaraz, czy tu się wykończyły jakieś zadanie się... Aha, Blood Money mamy jakiś quest. Ale gdzie on jest? Tutaj, no dobra, to chodźcie. To chodźcie, zrobimy tego heroika. W takim razie. Dobra. To w tą stronę jest jakby co. Załatwione. Załatwione. Chodź, Dibula, skoczymy tutaj. To pewnie nie mają TeamSpeaków ludzie i z opóźnieniem będą. Dobra. Przydałby się healer. Eee, wyczarujesz tego swojego ludka, Dibula? Bo jest nas trzech, to akurat healer w sam raz się zmieści. No, Dibula jest tankiem, yy, Bull też może być tankiem, więc...
No i elegancko. Bardzo przyjemny jest ten lekarz. Tak czy inaczej. Ewok, właśnie. Ewok. To mamy pokonać dziesięciu gladiatorów. Ten gangster, z którym przyjdzie nam się potykać, jest kolesiem, który zarabia na takich walkach, więc chcemy mu utrudnić zarobek. Że tak powiem. Dobra. No i elegancko. Teraz. Teraz jest nas już tutaj czwórka, więc nie mamy lekarza. Mam nadzieję, że to się nie zakończy dramatem, ale chyba nie. Dobra. Ej, i Dibula, ty, ty jesteś na, na bieżąco. Powiedz mi, jak to ten, jak to jest teraz? Jest coś takiego jak dual talent, czy nie bardzo? Przydałoby się w tej grze, kurde, mieć dwa buildy. Dobra, dobra nasza. Jeszcze sześciu wojowników. Fajny ten, fajna spluwka tutaj. Gdzieś tutaj jest Additional Command Inspect. Dibola ma potężny sprzęt, <laughs> z tego co widzicie. Pewnie widzicie.
Ta broń jest niezła. Peacemaker. Dobra, prowadźcie panowie tankowie. Ja nie mogę. Ja nie mogę, nie chcę inicjować walki, bo tam będzie cały na mnie threat na początku, a to strasznie upierdliwe na dłuższą metę. Mhm. Coś tu się zacięło. Aha, no, Dibula, wiesz co, pytałem się, pytałem się o ten. Pytałem się, czy podwójny build jest możliwy już w Star, Star Warsie. Przypuszczam, że nie, ale ty jesteś bardziej na bieżąco, więc, więc pytam, że talenty na przykład do tanka i talenty do D P S-a na tej samej postaci.
My results were less than ideal, Master. There is no excuse for this failure.
Dobra. Załatwieni. Z- zadałem trudne pytanie Dibuli, bo widzę, że go strasznie to za, za ten zacięło. No dobra. O, szukamy tych tych bestii.
What you asked.
Zaraz, gdzie, gdzie jest ta ekipa cała? Dobra. Tutaj metale. Nie mogę. Poszukamy zatem takich metali
You'll be surprised.
i takich metali.
I was just wondering how I might serve you better, Master. I'll start this task immediately.
Hmm. Dibula napisał, że w Legacy można sobie kupić filtr Specialization i można sobie zmieniać drzewka. Tylko jestem ciekaw, czy to coś kosztuje. I czy można zapisać na przykład dwa drzewka i... Dobra, chodźmy. O, dwieście tysięcy. Na jedną postać, no to nieźle.
Okej. siedem na dziesięć. Dobra. A, gramy tymi dobrymi. Chociaż ja osobiście jestem fanem ciemnej strony mocy. Bo ona jest bardzo zabawna. Bardzo, bardzo jest... Relacja między bohaterem a postaciami niezależnymi po ciemnej stronie mocy jest dużo bardziej e, interesująca. Bo to większość ludzi jest dobrych po tej stronie. Co, synku? Na dobrej. No, jestem na jasnej stronie mocy.
Mogę powiedzieć, że jesteś na dobry.
Tak.
Tak nie nie
Dlaczego?
Masz zielony.
No, kupiłem sobie zielone kryształy, to znaczy znajomy mi przysłał zielone kryształy, wiesz? Mhm. Okej. Czy ja mam jakieś postacie z pięćdziesiątym, pięćdziesiątym piątym levelem? Nie, jakoś mi nigdy cierpliwości nie starczyło. Dobra, chyba musimy z mistrzem zawalczyć. To chyba w tą stronę. E, nie, przeciwnicy nie skalują się, jak jedziemy grupą. Nie, po prostu jest łatwiej. Chociaż teraz robimy quest przeznaczony dla grupy, więc... Jest trochę inna historia. Okej.
Załatwiony. Załatwiony. Teraz tylko bossa trzeba będzie sklepać. Ale to wszystko jest do zrobienia. Fajne kolorki, takie czerwone, kurde, skrajnie. W ogóle yy, Nar Shaddaa jest dosyć ładnym miejscem. No i załatwione. Podłożyliśmy chyba bombę, co? No właśnie. Pora spadać. E, quick travel. Chyba sobie quick travel odpalimy, nie ma sensu tutaj. A nie, to ja nie, nie mam żadnych tutaj, muszę przejść. Może się uda przejść bezstresowo. Bardziej żeśmy tutaj wyczyścili wcześniej. No i ładnie. Tu jest jakaś inna grupa. O, ktoś oberwał. Bardzo lubię ten doskok Jedi, ale znaczy, w ogóle Jedi ma taki problem z dotarciem do przeciwnika. Jeżeli grupa jest roz, rozstrzelona, to można do pierwszego doskoczyć, a potem do drugiego trzeba biec. Już.
Muszę przyznać, że ze wszystkich klas, jakimi miałem przyjemność grać w Star Wars, chyba najwygodniej grało mi się e, Bounty Hunterem PowerTechem. To jest PowerTech, to jest taka klasa, która jest bardziej skupiona na walce bezpośredniej, ale jednak e, nawet na jakiś tam
Think you'll like this.
średni dystans, powiedzmy do dziesięciu metrów, potrafi zadawać fajne obrażenia i nie ma tyle niepotrzebnego biegania. Dobra, wyślijmy tutaj kompaniona na poszukiwanie rzadkich metali.
You'll be surprised.
Okej, to jakieś bonusowe questy. Weź Dibula tego lekarza swojego zawołaj, bo, bo jeden z nas poszedł questy oddać, więc możemy sobie... No, lekarz jako postać niezależna jest zawsze mile widziana. To nie ma cienia wątpliwości co do tego. Teraz tu jeszcze jest jakiś bonus. A tu sobie możemy questy grupowe oddać.
The drones I had watching the warehouse picked up the explosion. You succeeded.
So what do you see happening next?
This was a huge blow to the Separatists. Their plans will be pushed back by a year. I'll use that time to infiltrate their operations, take them down from the inside. Thanks again.
No, dwudziesty czwarty poziom. Mogę sobie coś przetrenować. Weźmy Force, Force Stasis. To jest taka umiejętność. Tak jest. Która przytrzymuje przeciwnika. No dobra, dobra umiejętność, żeby startować walkę przeciwko pojedynczemu przeciwnikowi. Bardziej się przydaje do P V P niż do... Ee,
I found a way to improve upon your specifications, Master. I trust you don't mind.
niż do walki przeciwko grupom.
Dobra. Dobra. O dwudziestej pierwszej robimy coś innego, więc będę powoli kończył, ale chciałem wam na koniec pokazać film jeszcze jeden, którego nie pokazywałem. O, dziękuję za grupę na razie, jeszcze, jeszcze może później sobie pogramy. Ale chciałbym wam pokazać jeszcze jeden film i zwrócić uwagę na parę szczegółów. To jest ostatni z cinematików. Nazywa się Return. Kilka postaci tam jest do opisania ciekawych. Zobaczmy.
Korriban, ancient birthplace of the Sith. We believed ruins were all that remained of their evil empire.
I swear, I had no idea what was in those crates. I'm innocent.
You were smuggling Sith artifacts, Captain.
Fine, keep the artifacts. Just give me back my ship.
Eyes front.
Just inspecting the troops, Corporal.
Satele, what's wrong?
I sense a great darkness.
To jest Satele Shan. Tylko jak była młoda, jak jeszcze była padawanem.
The Sith Empire has returned. We must warn the Republic.
Our shuttles can't outrun those fighters.
<clears throat> Well, guess who's got the fastest ship in the sector?
A to jest Smuggler. Jak nie trudno zauważyć.
Look out! My ship!
Will she fly?
She's not pretty, but she's tough.
Captain, prep your ship. This is our fight.
T seven, prep the ion cannons.
T siedem to jest ten robot, z którym prawdopodobnie, z którym Jedi podróżuje.
Go, Satele. You must walk a different path.
On those guns, now!
They've escaped, Master. You failed.
No, Malgus. This is only the beginning.
Yes. After a thousand years, Korriban is ours again. Welcome home.
Jest milion rzeczy do powiedzenia odnośnie tego trailera, ale to mm, opowiem y, przy następnym odcinku Star Wars, przy następnym spotkaniu ze Star Wars. E, jakbym zapomniał, to przypomnijcie mi. Jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo fantastycznych rzeczy. No dobra, dobra, to teraz robimy sobie króciutką przerwę i wrócimy do polskiej niezależnej produkcji, yy, która zapowiada się nieźle. Ja będę miał okazję przetestować po raz pierwszy. Jest prawdopodobnie, tak, prawdopodobnie z nami na czacie jest jeden z, z twórców gry, więc będziecie mogli mu zadawać pytania na bieżąco. Być może ja też mi coś przyjdzie do głowy, chociaż zważywszy na opóźnienie między live'em a czatem, to może troszkę się nie udać, ale spoko, spoko, będziemy próbowali. Tymczasem widzimy się za chwilkę.